Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok i pierwszego września roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Tak jak wtedy, tak i teraz. Zaczęło się normalnie żyć, także i w dużych sklepach, może inaczej wyglądających, ale tamten pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego był zupełnie inny. Nie możemy zapomnieć o tych wielkich wydarzeniach.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust jego, i mówili: Czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: Z pewnością powiecie mi to przysłowie. Lekarzu, ulecz samego siebie, dokonajże i tu, w swojej ojczyźnie, tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy, w Kafarnaum. I dodał: Zaprawdę, powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę, mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju.
A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się.
Pan Bóg pozwala nam rozpocząć kolejny dzień, kiedy dzisiaj przeżywamy kolejną rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Myślimy o tych wszystkich wydarzeniach, które toczą się także i dzisiaj. Wojny w Ukrainie, wojna w Ziemi Świętej, w strefie Gazy, głodzone dzieci. Wszystko po to, aby usprawiedliwić swoją niemoc, swoją przemoc. Wszystko po to, aby odrzucić słowo, które powinno przemieniać nasze serce. I dzisiaj słyszymy słowa z Ewangelii o tym, jak mieszkańcy z Nazaretu słuchają kazania Pana Jezusa. Są zachwyceni, dosłownie pełni łaski, ale mają w sobie tyle siły, aby odrzucić to słowo. Zbyt dobrze znają Chrystusa, jest ich ziomkiem, jest ich rodakiem, pochodzi ich z miejscowości. Koniec końców wyprowadzają go na stromą górę, by zrzucić go z tej góry. To znaczy uznają go za tego, którego nie chcą słuchać. I my także jesteśmy podobni do tych ludzi. Słuchamy bardzo wielu konferencji na YouTubie, w innych portalach, mamy wielu bardzo dobrych mówców, ale czy to słowo, które głoszono jest w imię Jezusa, przemienia moje serce? Czy też jestem pełny podziwu, pełny łaski, ale odrzucam to, co Chrystus do mnie mówi. Wolę dalej siedzieć w swoim stanie, aby tylko było mi dobrze. I dzisiaj, kiedy patrzymy na te wielkie wydarzenia, także na wydarzenia w Europie i w świecie, musimy na nowo zdecydować się, czy chcemy być mieszkańcami Nazaretu, którzy wyrzucają Jezusa ze swojego miasta, czy też chcemy być tymi, którzy Go przyjmują, aby On przemieniał moje i Twoje serce. Obyśmy byli mieszkańcami, którzy przyjmują naszego Pana i Zbawiciela. Niech dobry Bóg nam błogosławi.